Czekaliśmy na to naprawdę kilka lat, ale w końcu Paradox się postarał i mamy język polski do C K trzy. Sprawdźmy zatem, jak w naszym ojczystym języku będzie prezentowała się alternatywna, roleplayowa historia Polski. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie z C K trzy. Dzisiaj zagramy sobie jako Siemowit w Piastach, ale będzie to taki nietypowy odcinek, ponieważ będzie to odcinek roleplayowy. Bardzo długo chciałem coś takiego zrobić, nie wiem, czy będę w tym dobry. Oczywiście mistrzem z tej serii roleplayowej w C K trzy jest Thrashing Matt, którego zapewne znacie. E, Jeżeli mnie oglądacie, to niemożliwe, żebyście je-, o nim nie słyszeli. Jednak zobaczymy, jak ja się z tym spiszę. Będzie to polegało na tym, że będę grał sobie w miarę wolno, będziemy zwracać uwagę na wszystkie aspekty, będziemy podbijać tylko ziemie roleplayowe i podejmowali realistyczne decyzje. Czyli wiecie, na przykład będziemy starali się zjednoczyć ziemię Polski, przyjąć chrześcijaństwo w odpowiednim momencie, nawracać te ziemię, nie będziemy starali się jak najszybciej podbijać, bo to jest mało realistyczne, żeby to w ogóle się dało utrzymać. Nasz kochany Siemowit, czyli historycznie, o ile dobrze pamiętam, pradziadek Mieszka Pierwszego, ponieważ Siemowit był synem Piasta Kołodzieja, ojcem Lestka i dziadkiem Siemomysła, a Siemomysł to był chyba ojciec Mieszka Pierwszego, i dobrze pamiętam. No w każdym razie ma on czterdzieści dwa lata. Jest wytrzymałym wojownikiem, jest strategiem i jest inżynierem wojskowym. Idealnie to sprawia, że skoro mamy taki styl życia, no to musimy troszeczkę ziemi popodbijać. I rzeczywiście będę się starał na samym początku scentralizować te plemiona tutaj się znajdujące. Ponieważ istotnie tak było, kiedyś tutaj plemiona słowiańskie dzieliło się na Lędzian, na Wiślan, na Polan i tak dalej, i tak dalej. I te plemiona z czasem zaczęły się jednoczyć i takim plemieniem, które to zjednoczyło, było plemię Polan, o którym władał Mieszko Pierwszy. Wybieramy zatem styl życia naszego władcy na walkę. I myślę, że skoro chcemy dużo walczyć, to pójdziemy w skupienie na rycerskości. Zwycięstwo nie pochodzi z krwi ani złota, ale z honoru. Dokładnie tak jak to mówił Józef Beck, najważniejszą cechą życiową jest honor. Nasz następca nie ma żony, w takim razie znajdźmy mu jakąś dobrą wybrankę. I szczerze powiedziawszy, myślę, że dobrze byłoby dogadać się ze Śląskiem, ponieważ Śląsk jest od nas o wiele potężniejszym plemieniem. Zobaczcie, ma on dwa tysiące sto trzydzieści dziewięć jednostek, ja mam tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, co sprawia, że prawdopodobnie jakby on zdobył jeszcze jakiegoś sojusznika, to byśmy go nie pokonali. W takim razie dogadajmy się wspólnie i wydajmy mojego syna za przybycześć z rodu Ślężan. Zobaczymy, czy ten władca przyjmie propozycję. Mam nadzieję, że tak. Oprócz tego musimy zatrudnić nadwornego medyka, ponieważ nie może być tak, że sprawy medyczne leżą odłogiem. I poproszę mojego medyka, by skupił się na zaawansowanych badaniach, tak by przyspieszyć rozwój mojego stylu życia. Nasz władca podejmuje też decyzję o tym, by ustanowić pułki zbrojne w Poznaniu oraz w Gnieźnie. Dodatkowo podejmuje decyzję o tym, by powołać całkowicie nowy pułk złożony z łuczników. Od razu go rozwija do trzeciego poziomu i lokuje w Kaliszu. Córka mojego władcy również jest w wieku, który pozwala jej wyjść za mąż. Dlatego myślę, że, że dogadamy się z władcą Opola, ponieważ Opole również jest dość silnym księstwem znajdującym się w Wielkich Morawach. Przyjemnie byłoby się także dogadać z władcą czeskim, ale myślę, żeby to zrobić, to potrzebuję zostać królestwem, więc jeszcze troszeczkę nam na to zejdzie. Władca Opolszczyzny przyjął moją propozycję, to zapieczętowało nasz sojusz.
Oprócz tego mój władca podejmuje również decyzję o tym, by zaprosić na mój ród heroldów, czyli specjalnych rycerzy, co do których mamy nadzieję, że wejdą w skład mojej potężnej armii. Dostaliśmy również informację o tym, że powstało na wschodzie księstwo Kujaw, wcześniej z ziemi sieradzkiej, z tak zwanych Lędzian. Dlatego mój władca podejmuje decyzję, by dokonać tutaj interwencji o podbicie, o podbicie ziemi wieluńskiej, tak by oddzielić księstwo Kujaw od księstwa Śląska i uniemożliwić Śląskowi podbój tych ziem. Mój władca zebrał poborowych i osobiście wyruszył na czele wielkiej armii, która wyrusza na pomoc Kaliszowi, który znalazł się pod oblężeniem. Armia sieradzka jednak zdecydowała się wycofać, ze względu na to, że prawdopodobnie przegrałaby tę bitwę. Niespodziewanie jednak wodzostwo Krajny wykorzystało moment, w którym udaliśmy się na wojnę i dokonało najazdu na Poznań. Siemowit zatem zawraca z armią, by rozbić armię Krajny, która oblega jego stolicę. Co mu się udało? Siemowit pokazuje tym, że nie ma miejsca na najazdy jego królestwa. Armia Kujaw ponownie przystąpiła do oblężenia Kalisza i tym razem Siemowitowi udało się złapać jego armię, a jednak nie. Jednakże udało mu się złapać na jego terytorium. Doszło do walnej bitwy na terytorium, na terytorium Sieradza, podczas której cała armia Księstwa Kujawskiego została zdziesiątkowana kosztem zaledwie trzydziestu strat Siemowita. Siemowit zatem czem prędzej, świadom tego, że nic już mu nie zagraża, przystąpił do oblężenia Wielunia. Aby nie nadwyrężać armii sojuszników, Siemowit nie podjął decyzji, by wezwać Śląsk lub Opole do tej wojny. Armia Kujaw zdecydowała, że weźmie trzysta żołnierzy i dokona niemal samobójczego ataku, by powstrzymać oblężenie Wielunia. Jednak nic z tego nie wyszło i Siemowit zdziesiątkował ich armię kosztem straty jednego żołnierza. Z uwagi na to, że w opinii wielu marszałek Wiesław nie posiada kompetencji, by piastować tak ważną funkcję, Siemowit mianował nowego marszałka Trojdena i zlecił mu zadanie, by szkolić dowódców. Oprócz tego poprosił swoją żonę, by ta skupiła się na zarządzaniu krajem, co powinno zwiększyć dochody państwowe. W międzyczasie dwudziestego ósmego maja osiemset sześćdziesiątego ósmego roku padła twierdza w Wieluniu, co sprawiło, że Księstwo Kujawskie poddało się. Siemowit uzyskał nową ziemię i natychmiast nadał ją kolejnemu władcy, czyli swojemu synowi Dobiesławowi, który będzie jego następcą. Niedługo potem Siemowit zwrócił uwagę, że znajdujące się na północy wodzostwo Krajny posiada jedną część, która historycznie powinna należeć do Wielkopolski. Zatem władca ten wziął swoje wojska i wypowiedział wojnę o terytorium Krajny. I by mieć pewność, że ta wojna zostanie wygrana, poprosił swojego śląskiego sojusznika o wsparcie. Siemowit zdecydował, by na terytorium baronii bydgoskiej stoczyć walną bitwę z Krajną, którą oczywiście zwyciężył, mając dużo większe siły. Połączone armie Polan i Śląska przystąpiły do oblężenia fortu w Krajnie, głównego celu wojennego. Na horyzoncie jednak pojawiła się armia wodzostwa Słupska, licząca około pięciuset żołnierzy, która w dość dużej desperacji wbiła się w sześciokrotnie większą armię wroga. Sojusznicze armie Śląska pokonały armię Pomorza bez żadnego problemu. dwudziestego szóstego kwietnia osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku twierdza w Krajnie padła, a plemię Krajny poddało się. Siemowit w ten sposób uzyskał praktycznie całą Wielkopolskę, nie licząc jeszcze jednego hrabstwa należącego do dowodza Jaromira. Świadom swoich sukcesów, pewny tego, że ma sojusznika w pobliskim księstwie Śląska, Siemowit wypowiada błot, Siemowit wypowiada Jaromirowi wojnę i wzywa do tego swojego sojusznika Gardomira ze Śląska. A celem jest zjednoczenie całego Księstwa Wielkopolskiego. Połączone armie Jaromira, jak i jego sojusznika Zistizbora, liczący około dwóch tysięcy żołnierzy, przystąpiły do oblężenia Zielonej Góry. Siemowit wraz ze swoim śląskim sojusznikiem wyruszyli Zielonej Górze na pomoc i stoczyli walną bitwę o wolność miasta. Odnieśli decydujące zwycięstwo, zmuszając wrogie armie do odwrotu. W międzyczasie plemię Kujaw dokonało najazdu na Poznań, krwawo go łupiąc. Siemowit, świadom tego, że nie zdąży powrócić, by stłumić najeźdźców, przystąpił do oblężenia Lubusza. Zajęcie tej baronii pozwoliłoby stworzyć Siemowitowi punkt, z którego będzie mógł obserwować plemienia w zachodnich Słowian, a także poczynania powoli osiedlających się tam Niemców. ósmego marca osiemset siedemdziesiątego roku twierdza w Lubuszu padła, jednak do Siemowita dotarła informacja, że jego sojusznik wódz Gardomir poniósł klęskę na terytorium hrabstwa Błoty. I choć Siemowit otrzymał propozycję pokoju, to zdecydował się jeszcze stłumić armię wroga, tak by nie przeszkadzała mu w przyszłości. Po pokonaniu wrogiej armii zdecydował się podpisać traktat pokojowy. W wyniku tego odzyskał całe terytorium Wielkopolski. Po zajęciu tak dużej ilości ziemi pojawiły się głosy, że Siemowit urósł za bardzo w siłę, a jego wasale zaczęli wywierać na nim presję, by pozbył się dodatkowej domeny. Nasz władca jednak, znany ze swojej odwagi, odmówił, twierdząc, że całe księstwo Wielkopolski należy się jemu. Dość niespodziewanie dziewiętnastego czerwca osiemset siedemdziesiątego roku do stolicy Wielkopolski, czyli Poznania, przybył posłaniec z informacją, że wielki sojusznik Siemowita, wódz Gardomir ze Śląska, domaga się pomocy, gdyż został zaatakowany przez króla Wielkich Moraw Rościsława. Siemowit, znany z tego, że jest osobą honorową, odpowiedział na to wezwanie. Stojąc na czele dwutysięcznej armii, wyruszył, by bronić swojego sojusznika. Świadom jednak tego, że po podbiciu tylu ziemi i po udaniu się na wyprawę wojenną w kraju mogą wybuchnąć bunty, zlecił swojemu marszałkowi, by zwiększał kontrolę w kolejnych prowincjach. Zlecił także swojemu zarządcy, by przekonywał ludność znajdującą się na terytorium krainy, że kultura polska jest jedyną słuszną. Armia Wielkich Moraw dość niespodziewanie zdecydowała się, by uderzyć na początku na terytorium Siemowita i przystąpiła do oblężenia Wielunia. A dowódcą tej armii był sam król Rościsław, słynący z tego, że jest świetnym dowódcą. Siemowit, obawiając się tego, że nie zdoła pokonać Rościsława, stanął pod Wieluniem I przez dłuższą chwilę zastanawiał się, czy powinien dokonać interwencji w celu obrony miasta. Zastanowienia Siemowita przerwał jednak Rościsław, który sprowokowany przez Siemowita zaatakował wojska Polan. Rozpoczęła się walna bitwa, w której jednak Siemowit zdobył przewagę i pokonał wojska Rościsława. Tracąc zaledwie pięćdziesięciu dziewięciu żołnierzy, pozbył się około osiemset siedemdziesięciu żołnierzy Wielkich Moraw. Wo- wobec tak wielkiej klęski armii morawskiej Siemowit przystąpił czem prędzej do oblężenia Opola, wiedząc doskonale, że to właśnie o tę prowincję trwa spór. Rościsław, nie mogący pogodzić się z poprzednią klęską, wyruszył jednak Opolu na pomoc i wbił się w oblegającą armię Siemowita. I choć armie Siemowita znajdowały się w dużo gorszej pozycji, to jednak znowu pokonały armię Rościsława. Dzięki temu dwudziestego ósmego kwietnia osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku Opole ostatecznie upadło. Siemowit, świadomy sukcesów, przystąpił do oblężenia Nysy, a w międzyczasie wódz Gardomir pokonał pozostałe armie Wielkich Moraw. Ciągłe wojny i kryzysy w państwie doprowadziły, na, doprowadziły Siemowita jednak na skraj załamania nerwowego, w wyniku którego osiągnął pierwszy poziom stresu. Potrzebując pieniędzy, Siemowit podjął również decyzję o tym, że odsprzeda więźniów, których pojmał podczas poprzednich wypraw wojennych. W październiku osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku udało się zdobyć Nysę, po czym Siemowit skierował swoje wojska na stolicę Śląska, by pokonać armię Rościsława, co mu się bez żadnego problemu udało, dziesiątkując armię do zera. W międzyczasie Siemowit otrzymał również propozycję od swojego syna Dobiesława, by zawrzeć sojusz. Nasz władca, słynący z tego, że ma świetne stosunki ze swoimi dziećmi, przyjął tę propozycję. Koniec roku osiemset siedemdziesiątego pierwszego przyniósł zakończenie wojny. Śląsk uzyskał księstwo Opola, a Siemowit uzyskał prestiż i zasłynął jako bardzo dobry sojusznik. Pojmał także dwóch liczących się lordów Wielkich Moraw, czyli księcia Wratysława oraz księcia Sławomira, którego postanowił od razu odsprzedać, uzyskując dzięki temu aż sto dukatów. Po zakończeniu kampanii z Wielkimi Morawami Siemowit zyskał choć chwilę czasu, by odpocząć. Jednak nie na długo, ponieważ wyczekiwał zakończenia rozejmu z księstwem Kujaw, którego miało dojść za czternaście miesięcy. Bardzo mu na tym zależało, ponieważ chciał odzyskać ziemię sieradzką. Pokonanie Wielkich Moraw sprawiło również, że wasale zaczęli patrzeć na Siemowita przychylniej, dzięki czemu uznali jego domenę. Będący geniuszem militarnym Siemowit uznał, że aby zabezpieczyć jego państwo, potrzebuje barier naturalnych. Dlatego stwierdził, że idealnym pomysłem będzie odbicie hrabstwa Kujaw, dzięki czemu będzie mógł ustanowić granice swojego państwa na linii Wisły. Zebrał zatem armię i czym prędzej udał się w kierunku wschodnim, by pokonać dużo słabszego przeciwnika. Wojskom Siemowita udało rozgromić się armię Kujaw, po czym niezwłocznie przystąpiły one do oblężenia stolicy. A kiedy ją zdobyły, udały się na północ, by rozgromić ostatnich czterdzieści kujawskich niedobitków. W wyniku tej bitwy udało się zakończyć wojnę, a Siemowit uzyskał upragnioną ziemię graniczącą z Wisłą. Od razu też zdecydował, że przekaże tę ziemię swojemu synowi, który był dotychczas panem Wielunia. W sierpniu osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku zakończył się też rozejm Polanii z Kujawami, więc Siemowit wypowiedział im wojnę, by zdobyć ziemię sieradzką. Niemal natychmiast armia Polan przystąpiła do oblężenia Sieradza, obserwując jednocześnie za pomocą gońców, co robi armia Kujaw. Jednocześnie Siemowit podjął decyzję, że odsprzeda księcia Wratysława za kwotę stu dukatów. Kiedy Sieradz upadł, Siemowit niezwłocznie udał się z powrotem do swojego kraju, by pokonać armię wroga, która rozpoczęła oblężenie prowincji Kujawy. W wyniku tej bitwy zdziesiątkował praktycznie armię do zera, tracąc zaledwie siedemdziesięciu czterech żołnierzy. Wojna została wygrana, a ziemia sieradzka została przyłączona do Polan. I oczywiście ziemię sieradzką otrzymał również syn Siemowita. Pojawiła się również opcja, by uzurpować tytuł Kujaw, co Siemowit niezwłocznie uczynił, stając się jednocześnie księciem i Wielkopolski, i Kujaw. Niestety nadeszła również smutna informacja, że Śląsk, będący dotychczas sojusznikiem Siemowita, opanował Kraków, czym mocno uderzył w interesy Polan. Siemowit, świadom tego, że prędzej czy później będzie musiał wypowiedzieć wojnę Śląskowi, wydał swoją córkę za Dragana z rodu Wiatycz, by uzyskać sojusz z Kurskiem. Wiedząc również, że Małopolska jest podzielona, Siemowit skierował swoją armię w kierunku Małopolski, by opanować ziemię sandomierską. Na terytorium Polan wdarła się potężna armia licząca dwa tysiące czterysta żołnierzy. Władca Polan jednak zdecydował się na bitwę z nimi, na początku rozbijając armię sandomierską, a potem armię Halicza. Jednocześnie odpowiedział również na wezwanie Śląska, który dalej walczył z Morawami. Tym razem jednak nie zamierzał pomagać swojemu sojusznikowi, świadom tego, że urośnie on za chwilę w zbyt dużą siłę. Korzystając z okazji, że armia Siemowita stacjonowała na północy, władca stłumił, stłumił również najazd dokonany przez władcę Słupska. Po rozgromieniu armii sandomierskiej wojska Polan przystąpiły do oblężenia stolicy, którą udało się zdobyć pierwszego września osiemset siedemdziesiątego piątego roku. I z racji, że Sandomierz znajdował się już w Małopolsce, Siemowit zdecydował, że nada tę ziemię kolejnej osobie, a mianowicie Trojdenowi, który udowodnił swoją lojalność wobec Siemowita, będąc przez ostatnie pięć lat dobrym marszałkiem. Po ustabilizowaniu ziemi sandomierskiej władca Polan skierował swoją armię do Tarnowa, gdzie na początku zwyciężył tamtejszego władcę, po czym przystąpił do oblężenia fortu. W grudniu osiemset siedemdziesiątego szóstego roku Tarnów upadł i został przyłączony do domeny królewskiej. Zajęcie Tarnowa spowodowało jednak, że sojusz Polan ze Śląskiem został rozwiązany i te dwa potężne księstwa znalazły się w stanie wojny. Siemowit musiał teraz zwalczyć swojego dotychczasowego sojusznika. Oprócz tego księstwo obiegła smutna informacja, że żona następcy tronu zmarła. Siemowit wyraził zgodę na ślub Dobiesława z Iriną, córką hrabiego Jeremi. Po przekazaniu ziemi tarnowskiej Jordenowi, Siemowit skierował swoje potężne wojska w kierunku stolicy Wielkopolski, ponieważ otrzymał informację, że Śląsk przystąpił do oblężenia Poznania. Siemowit co prędzej udał się Poznaniowi na ratunek i wytoczył Śląskowi walną bitwę, którą niespodziewanie zwyciężył, pokonując liczniejsze siły śląskie.
Świadom tego, że armia śląska się wycofuje, ruszył za nią w pogoń i wytoczył jej kolejną bitwę już na ziemi krakowskiej. Po pokonaniu tej armii przystąpił bezpośrednio do oblężenia Krakowa, które musiał jednak przerwać, bo otrzymał informację, że czterystu śląskich żołnierzy oblega Tarnów. Po rozpędzeniu śląskiej armii Siemowit natychmiast skierował się ponownie do stolicy Wielkopolski, gdyż Śląsk ponownie przystąpił do oblężenia stolicy. trzeciego listopada osiemset siedemdziesiątego siódmego roku rozpoczęła się walna bitwa, w której wojska Polan dosłownie zmiażdżyły wojska śląskie, tracąc jednak Sulisława, czyli jednego z najbardziej znanych czempionów Polan. Wygranie bitwy o Poznań sprawiło, że Śląsk wystosował propozycję pokoju, którą Siemowit oczywiście przyjął. Chcąc jak najszybciej scentralizować terytoria Polski, Siemowit udał się na południe, by opanować ziemię sądecką. Opanowana ziemia sądecka została oczywiście przekazana Trojdenowi. Rok osiemset siedemdziesiąty dziewiąty przyniósł okazję, ponieważ osłabione Świecie nie posiadało w ogóle armii. Marzec osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku przyniósł koniec sojuszu z Kujawami, którym Siemowit niezwłocznie wypowiedział wojnę, mimo że miały one sojusz z Mazowszem. Niestety, dwa miesiące później zmarła żona Siemowita, a władca, który bardzo ją kochał, załamał się. By zapewnić królestwo przetrwanie, wziął ślub z Jowanną, a także ustanowił nowe dziedzictwo dynastii, skupiając się na rozwoju armii. W lipcu osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku armie Polan rozgromiły pod Kłodawą połączone siły Mazowsza i Kujaw, tracąc zaledwie sto czterdzieści osiem jednostek, w przeciwieństwie do wroga, który utracił dwa tysiące sześćset żołnierzy. Utrata małżonki dość mocno odbiła się na autorytecie władcy, a wasale przestali uznawać liczbę jego domen. W grudniu tego samego roku podpisano pokój, w wyniku którego Łęczyca przeszła pod panowanie Polan i oczywiście trafiła w ręce Dobiesława, który w tym momencie władał już niemal całym księstwem kujawskim, tak naprawdę oprócz ziemi dobrzyńskiej. Ziemię dobrzyńskiej, o odzyskanie której niezwłocznie Siemowit wyruszył. Na początku udało się rozgromić armię wroga pod Łęczycą, po czym przystąpiono do oblężenia Dobrzynia. Dobrzyń upadł w październiku osiemset osiemdziesiątego roku, a w międzyczasie wojska Polan stłumiły jeszcze najazd, który najechał Nakło. Zdobycie Dobrzynia pozwoliło Siemowitowi opanować całe historyczne terytorium Kujaw. Tak wielki sukces sprawił, że okoliczni władcy zaczęli respektować autorytet Siemowita, a nawet wódz Gdańska zdecydował, że chciałby zostać wasalem księstwa Polan, co Siemowit zaakceptował. W ten sposób uzyskał dwie bardzo ważne prowincje z dostępem do morza, tak naprawdę żadnym kosztem. Początek roku osiemset osiemdziesiątego pierwszego sprawił, że Siemowit, nie mogący dłużej patrzeć na swojego potężnego sąsiada, czyli Śląsk, zdecydował, że wypowie mu wojnę, by odzyskać Kraków, będący bardzo ważnym miastem na szlakach handlowych, łączących kopalnie soli w Wieliczce z Bałtykiem. Choć Siemowit dysponował mniejszymi siłami, to i tak zdecydował się podjąć ryzyko, by tą wojnę zwyciężyć. Liczące pięć tysięcy siły Śląska i jego sojuszników przystąpiły do oblężenia Kalisza i Sieradza. Siemowit zdecydował, że na samym początku uderzy w armię oblegającą Sieradz, ponieważ była ona słabsza.
Niestety jednak nie udało się zwyciężyć tej bitwy, a wojska Polan zostały zmuszone do odwrotu. Zmuszone do przegrupowania wojsko Polan oczekiwało, aż do kraju przybędą sojusznicy, mianowicie armia kurska. Gdy te wojska przystąpiły, Siemowit wypowiedział ponownie bitwę Śląskowi, którą tym razem wydawało się, że zwycięży. I rzeczywiście tak było. Niestety upadł Kalisz, dlatego Siemowit przystąpił niezwłocznie do jego odbicia. Armie Śląska, wiedząc, że zdobycie ziemi kaliskiej jest niemożliwe, przystąpiły do oblężenia Lubusza. Na co, oczy-, na co oczywiście Polanie nie mogli się zgodzić. Lubusz był niesamowicie ważną prowincją, ważną z punktu widzenia strategicznego. Nie tylko dlatego, że znajdował się przy, przy bardzo ważnej rzece, czyli Odrze, ale również dlatego, że był najbardziej wysuniętym punktem na zachód państwa Polan. We wrześniu osiemdziesiątego drugiego roku Polanie pokonali w bitwie pod Krosnem Armię Śląska, a następnie zdziesiątkowali mniejszy oddział w Zielonej Górze. W drodze do Krakowa napotkali Armię Śląską, która oblegała Wieluń. Doszło do walnej bitwy, którą oczywiście Polanie zwyciężyli, niszcząc trwale Armię Śląska. Śląsk dysponował teraz zaledwie trzystoma wojami, a Siemowit miał ponad dwa tysiące, co sprzyjało wygraniu tej wojny. Do pełnego sukcesu zostało tylko zdobyć Kraków, do czego przystąpiono już w nowym roku. Niemal półroczne oblężenie zakończyło się w czerwcu osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, ale Kraków upadł. By zakończyć tę wojnę, Polanie wypowiedzieli ostateczną bitwę Śląskowi, pokonując ich na terytorium Łęczycy. Bitwa ta zakończyła wojnę, a Kraków został przyłączony do Polski. Władcą Krakowa został oczywiście Trojden, czterdziestosześcioletni marszałek, który wspierał Siemowita od dłuższego czasu. Nastała era pokoju. I by nie doprowadzić państwa na skraj upadku, władca Polan zlecił zarządcy Dalimirowi, by przekonywał terytorium Pomorza do kultury polskiej. Wydał także edykt o utworzeniu księstwa Wiślani, którego jednak jeszcze Trojdenowi nie przekazał. Utworzenie księstwa Małopolski dało Siemowitowi roszczenia do hrabstwa Raz- Radomia, których władca nie omieszkał nie wykorzystać. Na samym początku rozgromił radomską armię, która była bardzo malutka, liczyła zaledwie dwieście żołnierzy. W kwietniu osiemset osiemdziesiątego czwartego roku został podpisany traktat pokojowy, na mocy którego ziemia radomska przeszła pod władanie Trojdena. By zabezpieczyć swoje państwo od północy, niemal sześćdziesięcioletni już władca Polan wypowiedział wojnę Mazowszu o hrabstwo Gostynina. Zdobycie tak ważnej prowincji wydłużyłoby granice państwa na Wiśle, co z pewnością ułatwiłoby obronę. Gostynin przeszedł pod władanie Siemowita. Został on niemal od razu nadany kolejnemu wasalowi, a nowym wasalem został Dobromir, nie będący, nie pochodzący wcześniej z żadnego rodu. Opanowanie Gostynina pozwoliło Siemowitowi przyjęcie korony i stanie się królem Polski. Przyjęcie korony królewskiej sprawiło, że Siemowit mógł przekazać księstwo Kujaw swojemu synowi, a księstwo Małopolski Trojdenowi. Nowo powstałe Królestwo Polski musiało się jednak zmierzyć z potężnymi przeciwnikami. Nie tylko z coraz silniejszymi Niemcami na zachodzie, ale także wciąż silnymi Morawami na południu i nowo powstałym Królestwem Rusi Halicko-Wołyńskiej. Czy Królestwo Polski to przetrwa?